Hej, z tej strony Dzika Rodzina. Dzisiaj odpowiemy Wam na kolejną serię pytań w naszym drugim Q and A. E, zacznijmy od razu. Pierwsze pytanie, które nam zadała Nani Divine, Divine, Nanani.
Na nani.
E, chętnie dowiedziałabym się, jakie dolegliwości udało się Wam zlikwidować dzięki zmianie sposobu odżywiania.
To tak, przede wszystkim chcielibyśmy zaznaczyć, że ciężko stwierdzić, w jakim stopniu to była tylko zmiana sposobu odżywiania, ponieważ uważamy, że dieta to jest naprawdę jakaś tam część składowa wielu, wielu, wielu składników.
<laughs>
Ale na pewno możemy odpowiedzieć na to pytanie w ten sposób, że wraz ze zmianą diety i innych części właśnie stylu życia zlikwidowaliśmy między innymi takie dolegliwości jak ja miewałam bardzo silne bóle głowy, migreny i to mi minęło. Miewałam problemy z suchością skóry, to również mi minęło. E, takie drobne dolegliwości, które w normalnym życiu człowiek nie zauważa, że one są dolegliwościami, ale dopiero przy zmianie, no to jest akurat głównie związane z, z, z dietą, to jakieś takie na przykład niesmak w ustach po porannym wstaniu, albo po prostu się, nie wiem, nieprzyjemny zapach ciała, tak, i potu.
Nieprzyjemny zapach ciała i potu, czy z ust właśnie.
E, włosy się też o wiele szybciej przetłuszczają e, na takiej powszechnej diecie, na roślinnej diecie.
Nie, właśnie nie na takiej diecie, tylko wcześniej nam się włosy przytłuszczały. Teraz nam się nie przytłuszczają.
No to jest, teraz nam się nie przetłuszczają.
Więc, y, chodzi o to, że na pewno byś, no, niesprawiedliwe byłoby mówić, że teraz wszystko to jest zasługa diety i to jest taka magiczna pigułka na wszystkie dolegliwości. E, ale no mówimy, mówimy po prostu o rzeczach, które były przed zmianą tej diety i po zmianie tej diety, zaznaczając, że nie tylko dieta się u nas zmieniła, a wiele innych czynników.
Mhm. Tak, ja miałam, miałam duże problemy z krążeniem, miałam e, właściwie od takiego wieku nastoletniego miałam żylaki i miałam pajączki i miałam nawet operację w wieku osiemnastu lat.
<laughs> Super.
Miałam jakieś ró-, ró-, różne dziwne plamy pojawiające się na nogach związane właśnie z problemami z krążeniem. Nogi mi puchły, e, czułam taką ciężkość w nogach i teraz nawet pomimo tego, że jestem w klimacie, gdzie jest bardzo gorąco, co zazwyczaj sprzyja właśnie takim opuchliznom, tego problemu już nie mam.
Żylaki mi też już nie wracają, nie, nie mam, wiele pajączków na nogach mi też, no nawet zapomniałam o tym, a mi zniknęły te, co miałam tutaj. W każdym razie tak, znikają mi. Jest jeszcze jedna kwestia taka bardzo duża i na tyle jeszcze kontrowersyjna, o której nie będę teraz mówić, ale jest ona też związana z problemami neurologicznymi, ale na razie o tym nie będę mówić. Miałam zdiagnozowaną epilepsję, ale no to jest dość taki duży temat i nie chciałabym jeszcze na, nie, na ten temat się za dużo wypowiadać. Myślę, że to potrzebuje czasu, żeby się wszystko ugruntowało. W każdym razie jest to też temat, z którym sobie poradziłam, ale jak to powiem w przyszłości, jak będę bardziej pewna tego wszystkiego. Jejku, i co jeszcze? No na pewno y, miałam bardzo silne bóle menstruacyjne, bardzo obfite miesiączki.
Trądzik. Trądzik.
Trądzik.
Trądzik to akurat był element oczyszczania, za który jestem wdzięczna.
<laughs>
A, ale tak, miałam w ramach, jak moi, moje ciało tak zareagowało, że um, oczyszczało się głównie poprzez skórę i miałam, jak nigdy wcześniej nie miałam problemów z cerą, tak po przejściu na surową dietę miałam okropny trądzik.
Już go nie ma. W większości.
Okropny, naprawdę, wyglądałam strasznie. <laughs> Strasznie, właśnie, no nie chcę tego kategoryzować, bo to nie znaczy, że jak ktoś ma trądzik, to wygląda strasznie. Po prostu miałam trądzik. Wiele osób się mnie pytało, co mi się dzieje i obawiało się o mnie. Natomiast byłam cierpliwa i to wszystko, jak widać, minęło samo. Nie stosowałam żadnych lekarstw, kremów, nic takiego zewnętrznego, cudownego nie zadziałało. Tylko organizm musiał się oczyścić. Na pewno jeśli chodzi o tak, bardziej takie sprawy z dietą związane, to co wcześniej powiedziałam, takie, których nawet się nie zauważa, no to zniknęło jakieś takie uczucie ciężkości, zniknęły takie spadki energii, em, jakiś problem, nie wiem, gazy, jakieś burczenie w brzuchu, w ogóle takie rzeczy się już nie pojawiają.
Pogryziony.
Oczywiście w trakcie tranzycji i czasami nawet i po przejściu już na dietę surową coś tam się zaczyna ruszać i czasami wraca jakiś, nagle na przykład jakieś dziwne uczucie, ale to, to dalej jest kwestia tylko oczyszczania, natomiast na co dzień nie mamy takich problemów. No i Helenka przede wszystkim wyleczyła egzemę.
Bardzo silną egzemę. Na całym ciele miała.
Bardzo silną egzemę. A ty jakie dolegliwości?
Ja nie miałem nigdy w życiu żadnych bardzo poważnych dolegliwości.
Miałeś kurzajki.
Miałem kurzajki, miałem na stopach, tak, ale to nie dietą, tylko moczeniem w sodzie przez dwa tygodnie, dwa razy dziennie. E, a takie dolegliwości właśnie, o których na co dzień się ich nie byłem świadom, ponieważ nie wiedziałem, że może być lepiej, czyli takie ciągłe uczucie zmęczenia, senności, zasypianie zawsze w tramwaju czy autobusie, jak jechałem na zajęcia jeszcze na Politechnice, e, czy zasypianie za kierownicą, właśnie problemy z, ze skoncentrowaniem się i właśnie takie
Oj, tak.
Taka bardzo duża amplituda, jeśli chodzi o energetyczność, że jechałem na, no jechałem na, prowadziłem zajęcia i na zajęciach miałem, byłem dużo energii, żywy, taki pobudzony, a jadąc na zajęcia i wracając z zajęć po prostu spałem w, w tramwaju. I potem wieczorem na imprezę znowu do drugiej, trzeciej, czwartej w nocy szaleję, tańczę, a potem rano nieżywy. Potem idę spać i rano jestem nieżywy i na zajęciach śpię całe zajęcia. Eee, po prostu taka duża, duże wahania tej energii, ale generalnie energii miałem mało. Po od, odstawieniu mięsa poczułem dużą różnicę. Jeśli chodzi o zasypianie na zajęciach, przestałem to robić. Potem przechodząc na dietę wegańską w ogóle poczułem się o wiele lżej. E, jakieś problemy różne takie właśnie w brzuchu, uczucia dziwne, które wcześniej po prostu były i myślałem, że to jest coś normalnego. E, bo jak było ciągle, no to nawet tego nie zauważałem, a po prostu poczułem lekkość, a przechodząc na dietę surową, i to mówię mo- z mojego doświadczenia, nie, że to każdy zawsze tak będzie miał, e, czuję się nieporównywalnie wręcz o wiele bardziej energetyczny, co może nie widać, bo teraz nie mam takich skoków energii, że tryskam po prostu energią, jestem taki pobudzony i po prostu wszyscy się cieszą, że widzą, że mam energię na diecie wegańskiej, surowej. Raczej staramy się właśnie ten poziom energii zachowywać na równym poziomie.
On jest po prostu stabilny.
Jest po prostu stabilny i w każdym momencie mogę iść i pracować dwanaście godzin w ogrodzie i mnie to nawet specjalnie nie męczy, po prostu pracuję dwanaście, bo tyle trwa u nas doba, w sensie dzień trwa, ma dwanaście godzin i nawet zapominam sobie nieraz zrobić przerwy na coś do jedzenia, bo nawet nie mam potrzeby nic nie jeść, nagle po sześciu ośmiu godzinach czuję, że może bym sobie zrobił przerwę, żeby było już mi trochę gorąco, idę się umyć do rzeki, przy okazji coś tam sobie zjem pół arbuza, czy całego, jeśli nie jest jakiś duży, i idę pracować dalej i mam na to energię i myślę, bo oczywiście teraz mam kontuzję i głównie odpoczywam, ale przedtem myślę, że jakby ktoś mi powiedział, że mogę, że mam przebiec maraton, to bym przebiegł ten maraton i to nie jest żaden problem. Nie podnoszę teraz nie wiadomo jakich tam trzystu kilo, zresztą nigdy nie podnosiłem trzystu kilo, <laughs> nawet jak trenowałem wcześniej o wiele więcej. Na pewno jeśli chodzi o taką e, maksymalną siłę, e, to kiedyś, ponieważ też miałem większą masę, o wiele większą masę mięśniową, dziesięć kilo więcej mięśni, no może nie samych mięśni, dziesięć kilo więcej ciała ogólnie, w tym częściowo mięśni.
Komar cię zaraz ugryzie.
E, taką siłę maksymalną miałem większą, ale natomiast wytrzymałość, kondycję i sprawność taką ciała, e, no to teraz czuję większą. Może nie w tym dokładnie momencie, ponieważ jestem kontuzjowany, E, ale na pewno jak już wrócę do, do takiej aktywności fizycznej, to też o tym porozmawiamy na naszym kanale. I co do innych kontuzji, co do innych też miałem jakieś takie może jeszcze problemy z trądzikiem dawniej. Teraz już mi się to nie pojawia, chyba że zdarzy się, że zjem, właśnie zjem coś nieodpowiednio, nieodpowiednio łącząc, czy, czy właśnie nawet gdzieś na imprezie, gdzieś tam z dwa miesiące temu się zdarzyło, że sobie nałożyłem do sałatki jakąś soczewicę czy ryż, a i potem się czułem źle i ciężko. I nie chodzi o to, że sobie potem wyrzucam, mam wyrzuty sumienia i przez to się czuję ciężko, że to zjadłem, tylko po prostu z ciekawości była impreza, było surowe jedzenie, plus tam też ugotowali dla chętnych trochę ryżu, trochę soczewicy, jakiś humus był. Sobie tam po trochu nałożyłem, tak po prostu stwierdziłem, że dla smaku my tego nie jemy na co dzień, ale tak dla smaku to zjem. I raz, że mi wcale już to tak nie smakowało, a dwa, że czułem się ciężko i taki ociężały, na chętnie to bym poszedł spać. A jedzenie powinno nas energetyzować, nie jest tak jak kiedyś, że najadłem się wielkiego kebaba i na chętnie bym dwie godziny go trawił. Tak teraz mogę zjeść całego arbuza, dwa kilo jedzenia, czy cokolwiek innego, dwa kilo jedzenia, czy tam po prostu, nie wiem, tysiąc kalorii, o może w kaloriach to powiem, tysiąc kalorii jakiegoś posiłku i mogę zaraz iść do pracy i biegać do, pięć minut później. E, ale miałem mówić o rzeczach, które wyleczyłem. No to takie rzeczy. Mi się nigdy nic, nie wiem.
Mi się jeszcze przypomniało na pewno, co nie tylko zadziałało na mnie, ale też na przykład na moją znajomą. Miałam bardzo duże... Lenka, czekaj, bo nie widać mnie chyba. Możesz usiąść, proszę.
No.
Miałam bardzo duże problemy z bezsennością e, po tym, jak urodziła się Helenka. E, No to już poza tym, że dziecko się budzi w nocy, ale po prostu miałam problemy z bezsennością. Nawet jak mogłam już spać, to czasami pamiętam, że bywały takie momenty, że przez trzy dni prawie w ogóle nie spałam. Nawet w ciągu dnia nie mogłam zasnąć i na pewno surowa dieta pomogła mi ustabilizować sen. Nie mam w ogóle problemów z zasypianiem, nie mam w ogóle problemów ze snem. Oczywiście poza jakimiś naprawdę jednostkowymi dniami, ale to nie wiem, raz na pół roku się zdarzy, co na to ma wpływ na przykład stres zazwyczaj jakiś, że, że mam problem, ale bardzo mi to pomogło i wiem też, że mojej znajomej, która też przeszła na, na jedzenie surowego w, w znacznym stopniu i u niej też to pomogło właśnie na problemy z bezsennością. I jeszcze jedną rzecz chciałam dodać.
O tym, o w sumie uczuciu ciepła zimna, że kiedyś była zmarzluchem, a teraz już.
Tak, uczucie ciepła, zimna też, że teraz właśnie nawet jak jesteśmy w zimnym klimacie, to jakoś tak nie, nie przeżywam tego aż tak bardzo. Znaczy wiadomo, czuję zimno i jest to jakiś rodzaj dyskomfortu, ale nie jest to jakiś taki duży problem dla mnie.
A kiedyś Agata nawet latem potrafiła chodzić w swetrze, więc...
Tak, więc ta temperatura ciała się ustabilizowała na pewno.
No, koliberek.
No w każdym razie tak sobie myślę, że Na pewno warto by było zrobić taki spis tych, tych rzeczy, które się u nas zmieniły i może nagramy faktycznie osobny filmik o tym, bo myślę, że to jest ciekawe. To Q and A i to wszystko pomaga też nam spisać jakoś ten proces i jakoś archiwizować go, dokumentować.
Ale jeszcze raz podkreślamy, to nie jest tylko dieta. Dieta to nie jest magiczna pigułka.
Nie, absolutnie. Nie. E, pytanie od Rafał. Chętnie posłucham, jakbyś mógł więcej powiedzieć o B dwanaście. Będąc na wegetariańskiej diecie miałem ponad normę tysiąc trzysta. Te badanie jest niemiarodajne.
Okej, jeśli chodzi o B dwanaście, na poprzednim Q and A i o witaminach, suplementach też o tym mówiliśmy, możecie zajrzeć. Takie zwykłe badanie witaminy B dwanaście z krwi nie jest miarodajne i żeby naprawdę poznać jej to, czy mamy niedobory, czy nie, to powinniśmy zbadać homocysteinę, kwas metylomalonowy i holotranskobalaminę i do tego B dwanaście z krwi. I te cztery badania razem dopiero nam pokażą prawdziwy stan, w jakim jesteśmy, jeśli chodzi o potencjalny niedobór B dwanaście, czy nadmiar, ale czy nadmiar się tak zdarza często, nie wiem. Natomiast ogólnie, jeśli chodzi o suplementy, witaminy, znaczy suplementowanie mm, mikroskładników, to jest temat złożony i może też na inny film. Jeśli chodzi o stosowanie suplementów, to ta sprawa nie jest do końca poznana. Jeśli w ogóle sam temat e, zawartości różnych substancji organicznych, nieorganicznych w pożywieniu, które mają na nas pozytywny czy negatywny wpływ. Tak naprawdę nie pamiętam, który badacz o tym mówił, a nawet nie jeden badacz o tym mówił, że tak naprawdę ilość składników i tego, co wiemy, co jest w pożywieniu, którą znamy, to tak szacunkowo może być nawet dopiero około dziesięć procent. Także teraz skupianie się na tym, czy mamy niedobór tego, czy tamtego i suplementowanie trochę nie ma sensu, skoro tak naprawdę nie wiemy o dziewięćdziesięciu procentach innych składników. I to nie są tylko minerały, witaminy, bioflawanole, enzymy i różne inne substancje, których jeszcze nie znamy tak naprawdę. I tak naprawdę i, wtedy, i przez to, że ich nie znamy, to nie wiemy, czy mamy ich do, do, niedobory, czy, czy nie. I czy powinniśmy coś tam jeść, czy nie. A co więcej, skuteczność stosowania suplementów jest dyskusyjna. Wiele badań pokazuje, że są skuteczne, inne, że nie. To zależy od ich jakości, ale też naszych codzien-, naszego codziennego życia, sposobu, jakie jemy dawki. Tak naprawdę jest temat taki, tak złożony. Osobiście stosowaliśmy suplementy, jednak W pierwszej kolejności zamiast stosowania jakichkolwiek suplementów z B dwanaście łącznie, jeśli chcesz, rób to, proszę bardzo. Raczej nie powinno to być niebezpieczne, jeśli stosujesz suplementy wysokiej jakości ze sprawdzonego źródła, ale zawsze powyżej suplementów zawsze będę stawiał zdrową, odżywczą dietę, nawet jeśli to nie jest dieta surowa, wegańska, wegetariańska, jakakolwiek. Zawsze jeśli chcesz mieć witaminy i minerały w swojej diecie, to jedz jak najwięcej surowych owoców i warzyw. To jest zawsze najsilniejszy, najwię-, najbardziej skoncentrowany, e, najwię-, najbardziej skoncentrowane źródło zdrowych, łatwo przyswajalnych witamin i, i minerałów. Czy najlepsze? Nie wiem. Ja twierdzę, że najlepsze, możecie mieć inne zdanie. Możecie mieć inne zdanie co do wszystkiego, o czym mówimy i nie będę przekonywał. Na pewno zdro-, surowe owoce i warzywa są bardzo ważnym elementem diety i myślę, że organiczne, najlepiej hodowane samemu, tak naprawdę.
Najlepiej organiczne. No.
I na, na pewno każdy się ze mną zgodzi, nieważne jaki ma światopogląd, że im więcej owoców i warzyw surowych w diecie, tym zdrowiej. Jeśli to są z-, ze zdrowego źródła owoce i warzywa, yy, takie, to, to Wam nigdy nie zaszkodzi. Yy. Co do B dwanaście, to chyba muszę zrobić o tym po prostu osobny filmik. B dwanaście jest witaminą produ-, wytwarzaną przez bakterie, także możesz je mieć tak samo w owocach, jak i w, czy w tym mięsie, czy produktach odzwierzęcych. Ym, więc ja bym przede wszystkim suplementował się w postaci prawdziwego jedzenia zdrowego, a dopiero potem ewentualnie w postaci witamin, ale tylko jeśli faktycznie masz mm, zmierzone niedobory i stosujesz suplementy wysokiej jakości ze sprawdzonych źródeł. Piotr Sobiesiak. Czy stosowaliście wcześniej lub stosujecie teraz posty lub głodówki? Tak, stosowaliśmy.
Tak.
Agata może zacznie.
Stosowaliśmy, e, stosujemy, w tym momencie nie. Znaczy w tym momencie stosujemy na pewno intermittent fasting, w sensie na co dzień, ale to już jest taki... Ciężko to <clears throat> dla mnie określać jakim, jakiegoś rodzaju postem, dlatego że uważam, to jest naturalne, w sensie to nie kosztuje nas jakiegokolwiek wysiłku, po prostu to się pojawia naturalnie, ponieważ my jemy wtedy, kiedy czujemy głód i zazwyczaj to jest dopiero po tam kilkunastu godzinach od ostatniego posiłku.
Czy to jest odmiana postu, ale czy głodówka?
Znaczy <laughs> mamy okno żywieniowe, w którym jemy i przez kilkanaście godzin nie jemy, ale to nie jest coś, do czego się zmuszamy, tylko po prostu robimy to naturalnie.
To nie jest tak, że z zegarkiem w ręku czekamy, aż będzie ta godzina, żebyśmy mogli zjeść, tylko jemy wtedy, kiedy chcemy i czujemy. I zwykle
Nie mam żadnego zegarka.
No, nawet nie mam zegarka.
nie mamy nawet zegarka w domu, na telefonie tylko, albo komputerze, albo czytniku.
Tylko jemy wtedy, kiedy stwierdzimy, no może byśmy już coś zjedli. I to zwykle od ostatniego posiłku poprzedniego dnia to jest zwykle szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, czasem nawet dwadzieścia kilka godzin.
Około szesnaście godzin.
Ostatnio miałem tak, że
Ja nie robię takich długich przerw.
mi się zdarzyło dwa dni temu, zjadłem ostatni posiłek o piętnastej, skończyłem go jeść, a następnego dnia o szesnastej stwierdziłem, że coś bym zjadł i się okazało, że dwadzieścia pięć godzin minęło.
<laughs>
Um, więc to jest coś naturalnego, tak, możesz.
No, już mogę kontynuować? To jeżeli chodzi o takie bardziej kontrolowane posty czy głodówki, to robiliśmy posty sokowe. Ja robiłam raz tygodniowy, raz dziesięciodniowy. E, Filip...
No chodź za siebie, mów o sobie.
Tak, no i to tyle, jeśli chodzi o, u mnie o posty.
Jeśli ja, jeśli chodzi o głodówki i posty, ja robiłem post sokowy ponad pół roku temu, post sokowy z Agatą, siedmiodniowy, wtedy kiedy ona też robiła za pierwszym razem, a tak to sam robiłem jeszcze będąc w Hiszpanii, raz pięciodniowy, potem w Polsce siedmiodniowy na samej wodzie, głodówkę na wodzie. <laughs> I tutaj będąc na Kostaryce też robiłem sobie takie tam kilkudniowe posty zaraz po mojej kontuzji i też zrobiłem raz siedem czy osiem dni na samej wodzie kokosowej. To nie jest głodówka, to jest post, ponieważ woda kokosowa też ma, posiada składniki odżywcze i kalorie, które przerywają głodówkę. I tyle jeśli chodzi. Planuję, ja na pewno bardzo bym chciał zrobić dłuższą głodówkę, co najmniej, Agata zresztą też, co najmniej trzy, może czterotygodniową, oczyszczającą głodówkę na samej wodzie, ale sami nie będziemy się tego podejmować. Planujemy pojechać w miejsce, które, które przeprowadza takie głodówki. Jesteśmy pod codzienną kontrolą osoby, która ma doświadczenie na ten temat, która bada nasze funkcje życiowe, bada nawodnienie naszego organizmu codziennie, żebyśmy się nie odwadniali, nie, wytra- nie wytracali zbyt dużo minerałów, pijąc samą wodę i która po prostu na, opiekuje się nami, bo to już jest naprawdę... Są, są tacy i znam takich ludzi, którzy po prostu sami robią takie głodówki dwadzieścia trzydzieści dni i też o tym myślałem, ale nigdy, nigdy nie będę polecał robić tego na własną odpowiedzialność.
Raczej nie...
Raczej co najmniej raz pojedź w jakieś miejsce, niech ktoś cię poprowadzi, zadba o to, żebyś sobie nie zrobił krzywdy. Potem ewentualnie, jeśli chcesz, możesz próbować robić samemu.
Tak.
Ale generalnie raczej lepiej mieć doświadczenie.
Mhm.